Hej, witam was wszystkich serdecznie, bardzo serdecznie na moim kanale wędkarskim na YouTubie. Kanał nazywa się Norbi Fishing Channel, będzie zajmował się wędkarstwem i nie tylko, różnymi zagadnieniami dotyczącego, dotyczącymi wędkarstwa, jak i samym wędkowaniem. Głównie będzie to spinning, ryby drapieżne, ale na pewno zdarzy się jakaś inna metoda w międzyczasie spinningowania. Wędkuję w Niemczech, głównie w Niemczech, ale oczywiście jakby jestem w Polsce na urlopie, także wrzucimy jakieś filmiki z wędkowania w Polsce. Dlaczego założyłem kanał? Z wielu powodów tak naprawdę, ale w większości o nich będę opowiadał no pewnie na kolejnych filmach. Mogę tylko teraz powiedzieć, że po prostu chciałem się dzielić swoim hobby, swoją pasją z innymi i wpadłem na taki pomysł oczywiście, żeby też nagrywać jakieś filmy, coś wrzucać. I to będzie ogólnie też taki, taki mój pamiętnik dla, mo- dla mnie i dla mojej rodziny, dla mojego dziecka, dla mojej Marysi, która będzie mogła sobie w przyszłości obejrzeć, jak oglądać, jak tatuś łowił ryby, jak wyglądał, jak był jeszcze młody. <laughs> Także to by było na tyle wstępu. Zapraszam was do oglądania filmu. Coś tam się udało złowić. Także bądźcie ze mną i oglądajcie moje filmy, jeżeli macie tylko na to ochotę. Zostawcie lajki, suby, komentarze, co tylko chcecie. Siedzi szczupak. Nie wiem, jaki duży. Zobaczymy. Wziął od razu z pierwszego opadu. Już mam przygotowany. Mam przygotowany podbierak. O.
Siedzi. Super. Jeszcze tu mam przygotowaną obok wobler na zmianę, żeby nie wracać się po przynęty. Sobie wbiłem w międzyczasie, ale złowiony. Nie wiem, sześćdziesiąt tak będzie, zaraz go zmierzymy i wypuścimy rybkę. Taki mały. Tu sobie wbiłem lekko <laughs> woblera. Już zaraz wam pokazuję szczupaczka. Bardzo się cieszę, sześćdziesiąt dwa centymetry. Już czeka w podbieraku. Zaraz wam go pokażę. Jestem zadowolony, wziął dopiero po zmianie przynęty na bardzo jaskrawą. Na heringa od Savage Geara szesnastocentymetrowego. Jestem zadowolony, nad wodą jeszcze z dwadzieścia minut miałem kilka problemów. Przelotka mi się uszkodziła i trzy rzut, co rzut rwało mi plecionkę. Nie wiedziałem, co jest, spojrzałem na górną przelotkę. Okazało się, że jest pęknięta. No ale nic, złamałem szczytówkę po prostu. Wędka tak jest stara, miałem kupić nową. No i zaraz po zmianie złowiłem ten szczupak. Już wam go pokazuję. Szczupaczek. Ach, uciekł. To nic. Ach. O, proszę bardzo. Taki oto szczupaczek. Nieziemski. O, już mu zwracamy wolność. Mam nadzieję, że ta woda nie jest za mocno zmącona. <laughs> jeden zero dla mnie. Właśnie dotar- dotarłem w okolice jeziora Starorzecze i zaraz będę rozpoczynał wędkowanie. Sprzęt mam już przygotowany, więc kładę torbę i podbierak. Wchodzę troszeczkę do wody. Łowisko nie jest za głębokie.
Będę próbował. Nie powiem, że nie jestem głodny jakichś brań, jakichś szczupaków, naprawdę. Nie łowiłem już ze trzy tygodnie. O, już się nie mogę doczekać, nie. Mam nadzieję, że coś się uda dzisiaj złowić. Założyłem dzisiaj fluorokarbon. Pierwszy raz. Fluorokarbon to jest jakiś, nazywa teraz regenerator Savage'a. Zawsze łowiłem na stalki, zawsze łowiłem na jakieś... Na... Zawsze łowiłem na stalki, zawsze łowiłem na jakieś przypony stalowe, czy wolframowe, czy jakieś tam inne. Na szczupaka. No ale chcę spróbować. Chcę spróbować na, na jakiś ten fluorokarbon, czy ten regenerator, jak zwał, tak zwał. Sprawdzić, czy jakieś będę miał większą ilość brań po prostu. Ale muszę powiedzieć, tak jak słyszałem, że ten regenerator jeden milimetr, on mówi w moim przypadku zero przecinek dziewięć, czy fluorokarbon spowolni trochę opad i to jest prawda. No i będziemy skrupulatnie obławiać po kolei różne miejscówki. Tak naprawdę mogę cały czas chodzić w wodzie. Nie spotkałem się z miejscem przy brzegu, powiedzmy, w które bym nie mógł wejść. Siedzi pierwszy szczupak. Od razu uderzył, rzuciłem mu pod nos. Nie jest duży. Nie jest duży, ale fajnie, że uderzył. Zobaczymy. Wejdziemy trochę do brzegu. Nie wiem, jak jest zapięty, ale od razu rzuciłem mu pod nos. Super. Od razu się cieszę, że mamy rybę. Weźmiemy podbierak. Piękne świece. I mamy pierwszą rybkę. O, o, teraz się człowiek cieszy. Że głęboko połknął. Trzeba będzie mu zrobić chyba od razu rozwieraczem. Gdzie są moje wypinaczki? Gdzie są moje wypinaczki? Nie mam osa. Okej. Tylko Raku. Dobry szczupaczek. Złowiony dzisiaj. Rybka jest w podbieraku, została zmierzona. I oczywiście wypuszczamy rybkę do wody. O, proszę. Piękny szczupak. Spróbujemy podwodne ujęcie. Odpływa. GoPro pewnie dochodzi do siebie teraz głosem powoli. A ja bardzo zadowolony, pierwsza ryba po urlopie. Szczupaczek sześćdziesiąt centymetrów. I pierwsze podwojne, podwodne ujęcie. Odpłynął w majestacie, bardzo wolno, powoli, z gracją. Zobaczymy, jak to wyszło później. Hej! No, przynętę chciałem pokazać jeszcze. Nie wiem, czy to dobrze będzie widać. Eee, Shattis. Takie kolory, taką dozbrojeczkę zrobiłem, bo nie wiem, jak będą brały. Ale jeszcze, kiedy, jeszcze raz mi taka ryba wejdzie, weźmie jak teraz, że całą go połknie, to do zbrojkę odepnę, nie? Bo nie ma sensu, jak będą połykały całe, to, to odpinam do zbrojeczkę. No i druga runda. jeden zero dla mnie. Szczupaczek złowiony, sześćdziesiąt centymetrów. Już to piętnaście minut nad wodą. Jestem naprawdę zadowolony. No i test regeneratora. <laughs> Pomyślę, nie? Nie przegryzł. No sześćdziesiąt centymetrów. Ciekawe, jakby taka... Już nawet nie myślę, że tu złowię taką, chociaż myślę, że mogą być duże ryby. Nie wiem, no w sumie nie, nie, nie łowiłem to wiele razy. Taka metrówa. Ciekawe, czy by przegryzła tego regeneratora, czy też fluorokarbon. Próbowałem nożem, to ciężko idzie, naprawdę ciężko.
No ale jestem mega szczęśliwy, naprawdę. Że od razu mi jakiś tam szczupaczek łyknął. Ale rzuciłem mu centralnie pod pysk, centralnie. Bo to było od razu rzut i... rzut i branie. Chciałbym jeszcze takiego złowić. Teraz, <laughs> od razu teraz chciałbym. Chciałbym złowić takiego, który by mi... Właśnie miałem branie. Właśnie podczas takiego prowadzenia. Poprawi? Chyba się ukuł. Ależ, no właśnie, czyli miałem branie, ok. Czyli to, co chciałem sprawdzić, czy mi też weźmie, jak po prostu będę prowadził, a nie jak, że mu rzucę po prostu pod pysk. No ale było branie. Albo zaczep. Nie wiem, no to coś jest na haku, chyba zaczep. No czasami idzie pomylić. Dość wietrznie jest dzisiaj, ale ja jestem w takim dołku między drzewami, więc aż tak ten wiatr mi w tym miejscu nie doskwiera. A coś tam jest, tam coś musi być, bo znowu poczułem. Nie no, kurde. Nawet nie zacięłem, bo myślałem, że to ten zaczep. Ale czułem, jakby miał rybę, zobaczymy zaraz. Nie no, niemożliwe, to chyba zaczep jakiś jest taki strasznie imitujący rybę. <laughs> Nie no, ogonek jest ugryziony, czyli było coś. Zobaczcie. Widzicie? Ogonek coś dziabnęło, coś tam stoi. Chyba nieduże, no kurczę, no rzucę jeszcze raz. No to czyli to zbrojka jest potrzebna, jak bierze łapie za ogon. Jestem na kolejnej miejscówce. Niedaleko obok. Tu jest taki tunel jakby przepływowy na tamtą głębszą część i większą część. Tu między tym tunelem są trzcinki. I tu zamierzam trochę porzucać.
Proszę bardzo, to są takie fajne miejsce na spędzenie czasu z rodziną. Dwie bujaweczki ktoś zrobił na jakichś patykach. <laughs> Chyba na nie za ciężkie osoby. No raczej na małe, małe, no też nie za małe, no jakieś tam dzieciaki. Ławeczka. Proszę zobaczyć. Super miejsce. Na pewno tu przyjdę ze swoją rodzinką. Ja sobie przy okazji będę łowił. Myślę, że jakiś linek też tu mieszka. A w okresach, kiedy nie będę mógł łowić na spinning, na pewno połowię sobie tutaj jakieś inne ryby. Nastawiony ze szczególną uwagą na lina. Uwielbiam łowić te ryby. Dawno, dawno nie łowiłem. Jak byłem, jak zaczynałem przygodę z wędkarstwem, to właśnie na takim małym zbiorniczku na polu w mojej miejscowości chodziło się na karasie i liny. I lin był takim ukoronowaniem dnia, jak się złowiło lina, nie? Karaski tam brały, naprawdę bardzo dużo ich tam kiedyś było. A linów też, ale liny oczywiście nie brały tak jak karasie, prawda? Takie trzy dzienne jak się złowiło, to już naprawdę był sukces. Ale było tych linów tam sporo. Tak więc będę tu próbował za linem. Moja córcia się będzie mogła tutaj bawić, jakiś grillka się będzie mógł rozpalić. Ja sobie rzucę jakiś spławiczek i popróbujemy. Tak myślę w kwietniu, bo do pierwszego maja jest zakaz spinningowania, nawet do trzydziestego pierwszego maja w niektórym, w niektórych wodach, tu gdzie łowię. Kategoryczny zakaz spinningowania. Na przynęty sztuczne, na jakieś blachy, na nic nie można spinningować po prostu. Można, no i właśnie w tych okresach kwietniowych nie mogę sobie połowić okoni, bo nie można. Jest zabronione. No, z jednej strony dobrze, z drugiej strony źle, bo by się połowiło tych okoni, no ale dajemy spokój tym rybom, no bo łowiąc okonie nie jeden z nas miał przyłów szczupaka, prawda? Więc, więc to jakiś jest sposób, nie? Mają spokój naprawdę te ryby od spinningu w tym okresie. No można jakoś oszukiwać w sensie takim, że na te okonie mówię, no oszukiwać, no takiego zrobić jakiś spinning sobie, jakiegoś dropshota i na dropshota założyć yy, żywą przynętę, w sensie robaka, no i kusić te okonki, nie? Wiadomo, to nie jest to samo, co łowienie na jakąś tam małą rybkę sztuczną, czy na jakąś tam imitację robaczka, czy czegoś sztucznego. Ale można jakoś, no na przynętą, na przynęty sztuczne nie można, nie? Tak więc na robaczkę możecie próbować, można próbować tutaj, mogę próbować dropshota zrobić. No, jakiś tam jest efekt, nie? Czasami coś się uda złowić. No ale przeważnie wtedy łowię na spławiczek, jakiś federek.
Czekam na ten upragniony dzień, kiedy będzie można łowić na spinning znowu. Jest szczupak. Mamy szczupaka. Siedzi. Duży szczupaczek. Jak widzicie, wziął na line trouta. No, przynęta ma chyba z piętnaście centymetrów. Taki nieduży szczupaczek wziął. <laughs> Ale cieszę się, super. Zaraz mi wpadnie pamięć. Szczupaczek ma taki pistolecik, czy może nie taki malutki jak pistolet, ale ma czterdzieści trzy centymetry. Wracam do wody. Wziął na piętnastocentymetrowego trouta. Jest maleńki. Tak jak widzicie, niewiele większy od niewiele większy od przynęty. Nie wiem, może centymetr, ale się brzydko zapiął za oko. O Jezus. Taki pstryk, piętnaście centymetrów. Ja już jestem po wędkowaniu. Wracam do samochodu, jadę do domu. Udało się coś złowić. Złowiłem trzy szczupaki. Nieduże, bo nieduże. Jeden powyżej wymiaru, ale zawsze to coś. Próbowałem nowych przy, przy, przynęt. Fajny jest e, ten traucik od Savage'a. Najwięcej brań na niego miałem. Miałem dużo ogólnie brań, ale chyba to były małe rybki, bo nie mogłem ich wciąć. Także jadę, coś spróbuję z tego posklejać i zapraszam Was do oglądania. Może Wam się spodobał mój kanał, zostawicie subka, jakiegoś lajka, komentarz, będę wdzięczny. Dzięki bardzo, trzymajcie się, hej, cześć.